Lepiej nie będzie. Dzień dobry, witam się z Wami bardzo serdecznie w nowym vlogmasie. Jesteśmy w Krakowie. Przylecieliśmy do Polski wczoraj i <laughs> jeszcze nie miałam czasu się do Was odezwać i w ogóle wyciągnąć aparat. Także chyba jeden jedyny klip to nagrywałam jeszcze przed wylotem z Anglii. Ale w sumie mamy bardzo napięty grafik. Bardzo się cieszę, bo spotykamy cudownych ludzi, w sumie z którymi się dawno nie widzieliśmy. I wczoraj, i dzisiaj rano, i teraz po południu, więc super mamy czas. Bardzo fajnie właśnie spędzamy czas z różnymi naszymi przyjaciółmi, z naszymi bliskimi. I tak. <laughs> I tak naprawdę dopiero teraz zameldowaliśmy się w naszym Airbnb. Mamy taki bardzo uroczy apartament w kamienicy w centrum Krakowa w sumie, więc teraz przyszliśmy, ogarnęliśmy się <laughs> i lecimy dalej. W ogóle tak na szybko to cały czas chodzimy na jakieś pyszne jedzonko, na jakieś dobre kawki, zimowe herbatki, także dzieje się, ale <laughs> ja wstydzę się i nie czuję się swobodnie wyciągając kamerę przy innych. Poza tym też właśnie wolę skupić się na rozmowie i spędzaniu czasu z kimś, aniżeli na wyciąganiu kamery. Ale teraz właśnie w końcu dotarliśmy do naszego Airbnb, tak jak mówię, troszkę się ogarnęliśmy, ja wskoczyłam w sukienkę, poprawiłam makijaż i lecimy na kolację do Przemka Klimy. Idziemy właśnie do bufetu, także <laughs> szczerze to w sumie nie jesteśmy głodni, bo od rana jemy przepyszne śniadanko. Byliśmy w Kroma na śniadaniu właśnie. Kolejnie byliśmy w barze w przychodni z polecenia książula. Przepyszne jedzonko, przemiłe panie, ruch jak masakra, ale czuć, że to jedzonko jest przygotowywane od serca. W ogóle akcja, bo nie wiedzieliśmy, że można płacić tylko gotówką albo blikiem na telefon.
z czego my w sumie nie korzystamy. Więc <laughs> wyszło tak, że zapłaciliśmy funtami, ale daliśmy tam, wiecie, spory napiwek za zakłopotanie i tak dalej, więc tak, ale to wszystko przepyszne. Teraz byliśmy w Wedlu w pijalni czekolady, też na przepysznych deserach, czekoladzie, zimowej herbatce. No i tak jak teraz mówię, właśnie lecimy na kolację do Przemka Klimy. Także ja nie rozgaduję się. Myślę, że na spokojnie będę się do Was odzywać jutro i przez resztę pozostałych dni. W Krakowie też już cudowny, świąteczny klimat. Właśnie potem chcemy sobie zrobić taki jeszcze spacer. A tak jak mówię, teraz zbieramy się, zaraz zamawiam jakiegoś Bolta i właśnie pojedziemy sobie na Kazimierz, a myślę, że potem właśnie wrócimy sobie spokojnie i zrobimy sobie właśnie taki grudniowy, świąteczny spacer w świątecznym Krakowie.
Dear Santa, tell him I'm still holding on. No need for diamonds or trips somewhere in the warm. Oh, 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 I know that mistakes don't melt like the snow. But if there's magic, let the North Winds tell him so. 'Cause I can only wait and pray that hope will call me. Realize he's awful lonely. The only gift that means something to me. Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. I will hang up the mistletoe, and I hope his heart will know. Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. And I know if it call, it'll be Christmas after all. No holly, no silver gold. Have the stockings, but it's not for the show. Hear the laughing, but my heart just looks. 'Cause he won't fit in a wrapped up box. So calmly, I waited, I prayed that he'd call me. Realize he's awful lonely. Only gift that means anything to me. Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. I will hang up the mistletoe, and I hope his heart will know. Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. And I know if it call, it'll be Christmas, Christmas after all. I lay awake till I see his shadows in the snow. Won't take a break, not until you bring my baby home.
Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. And I know if we call, will be Christmas after all. Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. I will hang up the mistletoe and I hope his heart will know. Santa, bring a baby back. I don't wanna lose him yet. And I know if we call, it'll be Christmas, Christmas after all.
Dzień dobry. Witam się z Wami. Jesteśmy właśnie, w ogóle nadaję z toalety, ale tutaj jest cicho, <laughs> więc mogę w końcu do Was się odezwać. Jest cicho. Zjedliśmy przepyszną kolację u Przemka Klimy w bufecie. Przepysznie, naprawdę rewelacja jedzonko. Coś Wam tam ponagrywała. W ogóle dzisiaj... Zajebiście. Halo? W ogóle dzisiaj przez cały dzień jemy przepyszne jedzenie. No ale w sumie tak w Polsce jest. Kurde, no coś z tą ostrością. Wybaczcie. Tak, przepyszka. Powtarzam to kolejny raz. Coś tam udało mi się dla Was nagrać. Dobra, wybaczcie, że nie ma ostrości, bo nie mam do tego głowy. A <laughs> cały czas się zapętlam. Polecam. To w ogóle jest cały experience.
Well, I'm all for Christmas, all the happy smiles and the wishes. And I want it all from the lights to the mistletoe. Tell me one thing, is there anything that you're missing? I will keep you warm as soon as you remove that snow. Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I lived, the dream I knew. This Christmas I only wanna be close to you. Hey.
Whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. Well, I'm all for Christmas. It's a magical time full of kisses. Take a walk outside and tickle the snowman's nose. Moving nimbly, did you hear something from the chimney? I will keep you warm as soon as you remove that snow.
Halo, halo, dzień dobry. Witam się z wami. Czuję się nieswojo, <laughs> nagrywając w Polsce, chociaż jestem tutaj tak skitrana troszkę w samochodzie, czekam na mojego męża, ale jakoś dziwnie <laughs> się czuję nagrywając w Polsce. Ogólnie sytuacja wygląda tak, że cały dzień, w sumie jest jakoś 16, nie, 15? 15:08. Dzisiaj nam bardzo szybko uciekł dzień, ale dzisiaj wracaliśmy z Krakowa, rano mieliśmy jeszcze jakieś tam badania, wiecie kto w Polsce jest, albo jeżeli nie wiecie, no to tak właśnie jest, że jak się przyjeżdża na krótki urlop, to są dentyści, badania, jakieś tam różne kontrolne. My zahaczyliśmy również różowy październik i Movember, więc bardzo się z tego cieszę. A tak to właśnie teraz już będzie bardziej na spokojnie, chociaż jeszcze jutro z rana dentysta, w poniedziałek też coś tam, ale jakoś mam nadzieję, że troszkę jednak odpoczniemy. I jeszcze chciałam nawiązać do restauracji Bufet w Krakowie, bo wczoraj w sumie już byliśmy padnięci. Jak wróciliśmy, zrobiliśmy sobie jeszcze taki fajny spacer z Kazimierza przez Stare Miasto, więc pozwiedzaliśmy różne, znaczy nie pozwiedzaliśmy, ale po prostu zrobiliśmy sobie spacer taką wieczorową porą w otoczeniu świątecznych światełek. A co właśnie do samej restauracji, to było przegenialnie. Przepyszne jedzenie. Ja już od bardzo dawna chciałam właśnie iść tam do Przemka Klimy, do bufetu. Porozmawialiśmy sobie też z panem kucharzem, po prostu bardzo miło. Cieszę się, że mieliśmy chef's table, czyli wzdłuż baru i mogliśmy obserwować pracę kucharzy. W ogóle niesamowite doświadczenie, po prostu ich obserwować, w jakiej organizacji i porządku pracują. Naprawdę jak w szwajcarskim zegarku, restauracja pełna, a panowie bardzo spokojnie sobie tam wszystko mieli przygotowane, więc jakby, wiecie, ogarniali na bieżąco. Nie było jakiegoś tam bałaganu, pośpiechu, ani nic takiego.
Samo jedzenie rewelacyjne. Najpierw zjedliśmy ostrygi, przepyszne, genialne. Pierwszy raz jadłam ostrygi, mój mąż chyba też pierwszy raz i były cudowne. Ja na przykład krewetki lubię, kalmary, ale muli nie lubię. I bałam się, że po prostu mnie odrzuci od tych ostryg, ale były bardzo dobre. Bardzo, bardzo okej <laughs> konsystencja i samo ich doprawienie było przepyszne. Potem zjedliśmy żurek. Takiego żurku jeszcze nie jadłam. Ten żurek był wyjątkowy, jeżeli chodzi o konsystencję, bo to był tak jakby taki krem, ale smak tego żurku po prostu był taki kwaśny i bardzo wędzony. Czuć było posmak tego dymu, nawet nie jakieś tam kiełbaski wędzone i tak dalej, tylko po prostu tego dymu, więc no niesamowite. Następnie jedliśmy tatara, też również przepysznego. I potem jedliśmy antrykota z polskiej wołowiny, ziemniaki, pire ziemniaczane ze szpikiem kostnym oraz buraki, które <laughs> mój mąż chciał. Ja wybrałabym takie lokalne kiszonki, ale postanowiliśmy, on wybrał buraki i były rewelacyjne. Także całość niesamowita. Aha, i jeszcze był kompocik wiśniowy z rozmarynem i to było cudowne. W ogóle przepyszne. A wcześniej jeszcze byliśmy w barze w przychodni, nie wiem, czy Wam wspominałam. Też w ogóle klimat rewelacyjny. Oczywiście to dwie bajki, ale było super. Naprawdę klimat takiego, wiecie, baru, w piwnicy, jedzenie prosto z serca i takie, no czuć, że takie przepyszne, domowe. Super, wczoraj mieliśmy naprawdę dzień. A i śniadanko też było przepyszne w Kromie. Także wczoraj bardzo taki foodie dzień. <laughs> A dzisiaj już właśnie spokojniej. Coś tam jakoś ogarnialiśmy po drodze, no i zdążyła zrobić się 16. 15, więc tak, więc właśnie mam chwilkę, żeby się do Was odezwać. Ogólnie, szczerze, to mam ochotę na kawkę, więc może zaraz złapiemy jakąś kawkę. No i tak na spokojnie właśnie dzisiaj będziemy się spotykać z naszymi bliskimi w ten weekend ogólnie, więc tak. <clears throat> Dzień dobry, dzień dobry. Witam się z Wami kolejnego dnia naszego zimowego urlopu w Polsce. Jest dzisiaj sobota, poranek. My już od rana aktywnie. Ja właśnie wyszłam z higienizacji ząbków, teraz kolejna mojego męża. I ja go zostawiam i jadę na brwi. Jadę odświeżyć mój makijaż permanentny brwi, bardzo się z tego cieszę. A po drodze muszę wstąpić jeszcze do Rossmanna.
Po tampony. <laughs> Więc taki plan. Potem właśnie jadę na te brewki oraz potem mamy takie przyjęcie rodzinne. Więc tak, <clears throat> jakieś przeziębienie mnie wczoraj złapało. Tak bardzo boli mnie gardło. Ta wizyta u dentysty, u higienistki była też bardzo niekomfortowa, ale teraz jest troszkę lepiej. Więc w ogóle miałam nadzieję, że będę nagrywać regularnie, że będą fajne vlogi z Polski, że <laughs> będzie więcej niż jeden vlog, ale chyba uda mi się nagrać jednego połączonego, takiego całościowego vlogmasa z Polski, ponieważ rzadko kiedy wyciągam kamerę, ale cały czas się coś dzieje. Ja też nie lubię nagrywać przy kimś, wolę poświęcić mój czas i moją uwagę właśnie tym, z którymi spędzamy czas. Dobrze, ja się tutaj ogarniam i właśnie skoczę na szybciutko do Rossmanna oraz będę sobie jechać, mam jakąś godzinkę drogi, więc na spokojnie. W Polsce zima, co prawda u nas tutaj na Podkarpaciu było mnóstwo śniegu bardziej w tamtym tygodniu, teraz jeszcze jest sporo śniegu, ale nie jest to taka już <laughs> konkretna zima. Więc tak, dobrze, ja mam nadzieję, jeszcze złapię się z wami, odezwę się do was później.
Oh, whatever we do, we will be alright. These holiday wonders will open your mind. May all your wishes tonight come true. The love I live, the dream I knew. This Christmas, I only wanna be close to you.
Dzień dobry, ja już po. Zrobiłam sobie brwi, pięknie, bardzo mi się podobają. Oczywiście to efekt będzie się zmieniał, wiadomo, muszą się zagoić. Ja wracam do domku, włączyłam sobie świąteczną muzykę. Tutaj w tych bardziej górskich okolicach jest więcej śniegu, proszę bardzo, jest biało, także iście świątecznie zimowy krajobraz. No i tak, i wracam. Później, tak jak mówiłam, mamy taką jeszcze rodzinne świętowanie. A tak to właśnie będę sobie jechać na spokojnie. Może jakiś obiadek zgarnę po drodze. Mam bardzo ochotę na rosół albo na pierogi, <laughs> więc zobaczymy. A tak to właśnie na spokojnie. Bardzo sprawnie, szybciutko, z brwiami. Uwielbiam <laughs> tą moją panią, dlatego że no mam już sprawdzone, chyba już trzeci czy czwarty raz u niej byłam.
Pierwszy raz w ogóle w Anglii. I cieszę się, że tutaj jakby jest w tych takich okolicach, gdzie my jesteśmy w Polsce. No tak mniej więcej godzinka, więc wiecie, spokojnie mogę <laughs> dalej sobie korzystać z jej usług, kiedy tutaj jestem. I tak, bardzo mi się podobają brwi. Oczywiście, tak jak mówię, to nie jest jeszcze efekt końcowy. Dobrze, ja stoję tutaj na poboczu, także ruszam dalej w trasę, ale nie mogę uwierzyć, jak to jest pięknie biało, chociaż u nas tam na Podkarpaciu, bo teraz jestem w Małopolsce, w okolicach Nowego Sącza, a u nas tam na Podkarpaciu również jest biało, ale troszkę już mniej tego śniegu niż tutaj. Dobrze, w drogę.